Witajcie w podsumowaniu miesiąca styczeń 2023 roku. Jak zawsze, tu się nic nie zmieniło. Dom o powierzchni ogrzewanej to 240 metrów. Dodatkowe 120 metrów utrzymywane przy 8 stopniach Celsjusza. Aby w nieogrzewanych pomieszczeniach nie było wilgoci średnio ocieplonego budynku w piątej strefie klimatycznej. 80% to grzejniki, 20% podłogówka wraz z podgrzewaniem 300-litrowego bufora ciepłej wody użytkowej służącego dla 5 osób. W ciepło zaopatruje mnie monoblok Aiwa 12 kW, ustawiony obecnie na siódmej krzywej grzewczej. Utrzymywane temperatury w dzień w przedziale 21-23 stopnie, a w godzinach nocnych 19-20 stopni Celsjusza. Najwyższą odnotowaną temperaturą był 1 styczeń 13,7 stopnia. Średnia temperatura dla mojego regionu to 0,8 stopnia Celsjusza. Jak widzicie na załączonym wyliczeniu, pompa pracowała przez 31 dni miesiąca, z czego 21 dni były to dni zwykłe, a 10 dni to dni świąteczne. Jako że posiadam u siebie taryfę G12W, to oprócz tańszej nocy, tańsze są również weekendy oraz dni świąteczne. Pompa średnio zużywała 54 kW energii elektrycznej, co dało średnio 2,26 kW na godzinę. Styczeń to 1679 kW energii elektrycznej, której koszt wyniósł 921 zł i 28 groszy. Dla przykładu, gdyby pompa pracowała w taryfie G11 tą ze stałą ceną, to koszt miesięczny wyniósłby 1124 zł 93 grosze. Jak widać, oszczędność ponad 200 zł. Za te pieniądze w obecnych czasach zakupiłbym 307 kg ekogroszku w cenie 3000 zł tona, 142 litry oleju opałowego, który jest obecnie po 6,51 za litr, lub 369 kg peletów w kwocie 2,5 tysiąca złotych tona. Zeszłoroczny styczeń był chłodniejszy, a zużycie energii elektrycznej było wyższe i wyniosło 1993 kWh. Średnia dzienna w tamtym okresie wynosiła 62,35 kW, a więc około 8 kW dziennie więcej. Jak już zauważyliście, albo zobaczycie, moja tarcza ochronna w ilości 2000 kW właśnie się kończy. Zrobiłem zestawienie, co by było, gdyby już w styczniu nie było tarczy i za energię musiałbym zapłacić po stawkach ustalonych na 2023 rok. Wyszło, że za ogrzewanie domu zapłaciłbym 1805 zł i 47 groszy, co daje ponad 95% podwyżki za ogrzewanie domu i ciepłej wody użytkowej.
Dla mnie 2000 kW energii, w której mam zagwarantowaną starą cenę, wystarczył do stycznia tego roku. Kolejne miesiące będą już dużo droższe. Nie otrzymałem dofinansowania na energię elektryczną, bo posiadam fotowoltaikę. I całe szczęście. To właśnie dzięki niej będę mógł zmniejszyć swoje rachunki za energię elektryczną. Ale co z ludźmi, którzy bez fotowoltaiki zdecydowali się na ogrzewanie prądem? Napiszcie w komentarzach, jak to jest u Was. Dziękuję serdecznie za oglądnięcie tego podsumowania. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mego kanału, dania łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu. Cześć.